Czy warto wydać sześćset złotych na przecinarkę plazmową z Lidla? Zapraszam. Prąd cięcia wynosi od piętnastu do czterdziestu amperów. Możemy tym ciąć miedź do czterech milimetrów, stal szlachetną do ośmiu milimetrów, aluminium do ośmiu milimetrów, żelazo do dziesięciu oraz blachę stalową do dwunastu milimetrów. Napięcie znamionowe wynosi dwieście trzydzieści woltów. W akcesoriach znajduje się trzy osłony palnika, trzy elektrody, jedna prowadnica rolki, przewód sprężonego powietrza z systemem szybkozłączek, instrukcja obsługi. Długość przewodu sieciowego wynosi dwa metry. Do stosowania tylko w połączeniu ze sprężarką. Sprężarka nie jest zawarta w zestawie. No to, to jest wiadome, to przedstawiamy tylko plazmę. A długość przewodu cięcia wynosi dwa i pół metra. Więc okej, przechodzimy do unboxingu. Tak jak wspominałem, wczoraj wyciągnąłem tylko instrukcję obsługi. Na razie odłożyłem na bok. Teraz tak, możemy tu położyć do tyłu. Co my tu mamy? Co my tu mamy? A mamy tutaj przewody. Przewód do cięcia. Już z zainstalowaną końcówką. O. I tutaj jest przewód do sprężonego powietrza. Tutaj. O, długi jak byk, ale jest. Oraz pod, podpięcie się, aby można było ciąć. Nie jest za gruby ten kabel, ale powinien dać radę. I tutaj jeszcze jest jakby, to podejrzewam, że będzie do, o tak, takie coś. Tutaj wkłada się, podejrzewam, że o, tutaj Mamy taki przyrząd, aby włożyć, aby włożyć i jechać. Skręcić i jechać. Możemy to ustawić góra, dół, jak wysoko. Fajne, fajne. Fajnie pomyśleli. Teraz przechodzimy do gwoździa po programu. Do gwoździa programu. Opa. To już w kartonie jest pusto. Cyk. Do kartonu. I teraz wyciągamy. Co to jest? To jest kabel. O, kabel jest dosyć gruby. Kabel jest dosyć gruby. Tada! Jest, jest zaworek tutaj. Tu jest zaworek. Na, także to jest fajne, że tutaj, tutaj jest do wody. Tutaj separator wody. Dobrze mówię? Czy to jest separator? Tak. A my się podłączymy tutaj? My się będziemy podłączać tutaj. I wtedy ustawiamy tutaj ciśnienie, włączenie. No i tutaj ustawiamy prąd, z jakim mamy ciąć. No i podłączamy plus minus i będziemy ciąć. Sama w sobie może ważyć gdzieś z pięć kilo. Także składam ją i przechodzimy do testu. Mam tutaj parę gratów do testu. Maszynę podpiąłem pod sprężarkę. Uregulowałem ciśnienie i bierzemy się za test. Blacha dwa milimetry. Sprawdzimy, jak to idzie.
Wygląda to tak. Oczywiście nie jest to idealne cięcie. Tak, to jest dyszka. Zobaczymy, jak sobie na dysce poradzi. Nie włączyłem sprężarki. No, z dziesiątką blachą już, już jest niestety ciężko. Tak jak widzicie, o, to jest na dziesiątce blaszce. To jest dziesiątka blacha. Może jakby się pomęczył, pomęczył, to by to przeciął. Także reasumując, jeżeli ktoś chce do tego, to do domowych robót, to się nada. Nada się za sześćset złotych. Myślę, że, że fajna, fajna maszynka i da radę. Także ja, ja polecam do domowych rzeczy, jak komuś się spodoba, to ona by przeszła, ona by przetopiła, tylko by musiał bardzo powoli jechać, podejrzewam. A jest to moje pierwsze cięcie plazmą, także jestem zielony kompletnie.